Siemano, z tej strony Don Alvaro Nietopero. Tematem jest kupony, czyli tak zwany elitarny krąg. Wiele osób jeszcze nie ukończyło przepustek bitewnych, mi natomiast, mi natomiast się już udało. Dlatego dla zainteresowanych, co w ogóle w tych kuponach jest, co można w nich zdobyć, ten, przedstawiam ten oto filmik. Więc przechodzimy w tak zwany elitarny krąg. Tu już ukończyłem go bodajże dwa razy. I tu są te właśnie kupony do zdobycia, w których mogą być różne nagrody. Obligacje są, fajnie też można zdobyć. Wiadomo, to są etapy, ale tym razem nie co pięćdziesiąt punktów, tylko co sto punktów. Jest etap i w nich określone są nagrody. A więc jak w temacie, przechodzimy do kuponów i będziemy zdrapywać kupony. A więc tak, mamy pięć kuponów do zdrapania. Zobaczymy, w co w nich w ogóle jest. Lecimy, nie przedłużajmy. Pierwszy kupon. sto kredek. No proszę, ładnie. Kolejny. Co tu mają? O, trzy i pół tysiąca wolnego. To mi się podoba. Powiem, że nawet warto, jeżeli nie ma co olewać. Kolejne sto tysięcy, jeszcze dwa do otwarcia. Oprócz tego pół miliona! Bęk! Pół bańki. Pół bańki kredytów. I ostatni, ostatni trzy i pół wolnego. Powrót do kuponów. No i pięknie, powiem szczerze, nie spodziewałem się. Sądziłem jakieś gorsze nagrody, jakieś rezerwy na, na załogę, na wolne doświadczenie. No ale kasy tyle. Szacun, szacun. Dlatego warto według mnie to robić. Warto grać, zdobywać. No i nic. Widzimy się w kolejnym materiale. Bye!